Coś się dzieje z komórką, nie wiem.
Może jakiś.
Niektórzy jest.
Słychać syrenę Ochotniczej Straży Pożarnej. Gdzie? W Jazgarzewie. Wzywa ochotników, gdzieś w pobliżu jest prawdopodobnie wypadek samochodowy. W ciągu dnia, żeby się coś paliło, to rzadko się zdarza. Lub zaczynają wypalać trawy, które niestety czasami grożą podpaleniem gospodarstw. Idziemy na wodospad Niagara w Piasecznie. Idziemy dalej spacerkiem. Parę tych filmików wyszło, no ale nie mam jak obrabiać, nie mam programu. Program mi ktoś dał do obrabiania, że tak powiem. Wszystko płacić, nie, no to nie mam dolarów, żeby w dolarach płacić. A i brak dokładnie języka angielskiego też stwarza problemy. Także musi być tak, jak jest. Przeglądam przed puszczeniem filmu. Nie widzę jakichś przeciwwskazań, to puszczam. Są przeciwwskazania, załóżmy gdzieś bluzgam strasznie albo coś, bo się przecież trafia. Nie puszczam filmu i tyle. Szkoda. Podkładu muzycznego nie można, bo to nie w regulaminie YouTube. Są jakieś tam specjalne Muzyczki, że tak powiem. Bzdety takie moim zdaniem, no ale trudno. I na tę czapeczkę sobie uprałem. O, to ona już jest stara. Pumy. Widać spłowiała trochę. Ale ile? 15? 20 lat ją mam. Wyprałem jak mogłem, ręcznie, bez użycia żadnych maszyn. No i jest w czym chodzić. Kto się orientuje, to wie, że to jest stara, fajna rzecz. I co najciekawsze, że nie ma na metce w środku Made in China, tylko Made in USA. Jeszcze drugą taką mam, tylko tamta jest ciemniejsza jeszcze. I też jest na metce Made in USA. Czyli bardzo dobra w sumie jakość. A reszta to tak jest, jak ja mówię, jednorazowo na rok i do wyrzucenia. Zobaczymy, czy coś się może uda nawiązać jakieś QSO. To Stefan Paweł 5, Ksawery Zygmunt Maria Portable. Czy ktoś mnie odbiera gdzieś na terenie kraju?
SP9 KON przez W.
Kolega SP9 przez mobil. Witam Cię serdecznie. No, jak na mobilka to bardzo ładnie leci. <clears throat> Moja lokalizacja to jest Piaseczno koło Warszawy. Na spacerku jestem, że tak powiem, nad akwenem wodnym. No i mówię, spróbuję. Ręczniaka ostatnio zdobyłem, bo to wszystko jest, szanowny kolego, drogie jak jasny gwint. Nagle wszyscy powariowali, wszyscy na wszystkich chcą zarobić pieniążki. Pozdrawiam serdecznie i szerokości życzę. Marek moje imię dla przypomnienia. Nie wiem, czy mówiłem. Lokator Karol Olga 02 Maria Bożena. Jeżeli zapamiętasz, to będziesz miał możliwość. Zresztą ja to nagrywam na YouTube będzie, ale na moim kanale. Także pozdrawiam S9 Mobil, SP5 Ksawery Zygmunt Maria. Portable.
No niestety.
P9 KON przez mobil doleciało, że jesteś z Piaseczna, znaku niestety nie zapamiętałem, bo masz trochę cichą modulację. Ogólnie cię słychać, ale jest troszeczkę zaszumiona i z racji tego, że poruszam się mobilem i jeszcze mam tu hałas w środku samochodu, to tak tylko udało mi się odczytać to, że jesteś z Piaseczna. Tu SP9 KON przez mobil, proszę do ciebie.
SQ9 KON Mobil SP5 Ksawery Zygmunt Maria Portable Sugar Papa 5 X-Ray Zulu Mike Portable. Myślę, że doleciało.
SP5 Ksawery Zygmunt Maria przez P. Teraz doleciało, także dla poprawki SP9, nie SQ, tylko SP9 KON przez mobil, okolice, kolego, w tej chwili brzegu autostrada A4. Dolatuję do przemiennika.